Pokroję w kosteczkę i będziemy to peklować na sucho. Tu też mam przyprawy odważone. Teraz tylko to zmielę. I działamy. Będziemy peklować. Oki, <clears throat> przyprawy zmielone. Mięsiwo pokrojone w taką kosteczkę grubszą. Coś takiego, żeby było czuć pod zębem. A jakie przyprawy do tego użyłem? Już Wam mówię. Na każdy kilogram mięsa 16 do 18 gramów soli, pieprz 2 gramy, czosnek suszony około 4 gramów lub 3 ząbki świeżego, jałowiec 5 ziarenek, gorczyca 1 gram, tymianek gram, majeranek gram, chrzan suszony 2 gramy. To wszystko. Proste przyprawy, to tyle albo aż tyle. Dobra, ja się biorę, żeby pokroić tą karkówkę.